Strategia marketingowa jest ważna?
Strategia marketingowa jest kluczowa przy w ogóle planowaniu rozwoju każdego biznesu z każdego obszaru. Przez wiele lat pracy w różnych biznesach w obszarze marketingu internetowego stykałem się i z małymi, i z dużymi firmami, i średnimi, i wielkimi korporacjami i wszędzie ta strategia marketingowa była bardzo ważna. Prowadzenie działań marketingowych w internecie bez strategii marketingowej powoduje straty dla firmy, powoduje to, że nie wiemy, gdzie płyniemy, nie ma sternika, nie mamy kapitana na tym statku naszej sprzedaży, więc jest to fundament i jest to obowiązkowy element prowadzenia wszelkich, jakichkolwiek działań. Bo jak dobrze wiemy, nie chodzi o to, żeby prowadzić działania we wszystkich obszarach i zawsze na tym samym poziomie, tylko chodzi o to, żeby prowadzić je efektywnie, żeby biznes na tym zarabiał, żeby Twój biznes przynosił zyski i wymierne przychody.